A w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie mityczną Furię Króla Burzy. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, z tej strony Grzybson Gaming. E, witam już Was e, w odcineczku. E, dziś będziemy testować sobie Furię, Kró- Furię Króla Burzy, moja pierwsza mityczna broń. Naprawdę podziękowania Sidowi za to, pomógł mi to na live'ie z kolegami zrobić. Tego pierwszego mityka udało mi się pokonać. E, Będę dążył już do wbicia tych stu dwudziestu dwóch mocy, żeby e, móc sobie grać z randomami. I jak już mi się uda wbić, to na pewno was powiadomię. No i y, dalej my, y, myślę, że na kanale powinny się pojawić wszystkie testy mitycznych broni. O ile y, owe uda mi się zdobyć. Dobra, no przejdźmy może do y, głównego bohatera naszego odcinka, czyli Furii Króla Burzy. Jak ją zbudować, jak nią grać, jakim buildem. Wszystko się dziś dowiecie. Dobra, zacznijmy może od buildu. Tutaj jest, znaczy nie buildu, tylko perek. Tutaj sytuacja jest bardzo prosta. Y, Każdemu polecam robić dokładnie tak jak tutaj. Na początku dwa razy obrażenia krytyczne. Dalej żywioł energii, no bo fizyczny się nie opłaca na high misjach. Szybkość ataku przede wszystkim, no bo y, jednak dość wolno bije ta furia burzy, jak to narzędzie w sumie. I dalej da, mamy modyfikator obrażeń krytycznych. Myślę, że to najbardziej, y, najlepszy build, jaki można sobie zrobić pod furię burzy. Ewentualnie jak ktoś y, chciałby jeszcze bardziej y, zwiększyć szybkość tego uderzenia, to tutaj zamiast jednych obrażeń krytycznych mógłby dać sobie tą szybkość ataku. Dobra, przejdźmy teraz do buildu, na jakim testuj, y, na jakim to testowałem. Build prezentuje się następująco. Na dowódcy dajemy sobie tank peny, zwiększa obrażenia narzędzi o całe pięćdziesiąt procent, do tego jest Starkiem, więc nawet tych H P-ków mamy, jeśli gramy typowo na blisko. Profit drużynowy, wymiatanie na całego, czyli efekt rockowego riftu zwiększa również wskaźnik trafień krytycznych, no i jeszcze nas dodatkowo leczy. A e, aktywatorami naszego rockowego riftu będzie tak. Y, porwij, po, porwij widownię, likwidacja silnym atakiem, y, mają dwanaście i pół procent szansy na ten rockowy riff oraz tutaj bojowe bity dziesięciu wrogów w ciągu dziewięciu sekund też daje nam ten rockowy riff. Dalej, jeśli chodzi o drużynę wsparcia, mamy szybkie ładowanie, likwidacja przy użyciu broni białej daje siedem i pół punktów energii. To ewentualnie można by było zmienić na paleolunę, pazury jaszczura. Ja sobie zostawię tutaj na tym szybkim ładowaniu. To już dla waszego wyboru. Dalej rozwalanie pustaków.
y, potworów, y, zwiększa kradzież życia przy ataku w zwarciu i szale budowania o maksymalnie piętnaście procent. Czyli tutaj troszkę takiej survivalista, tylko pod broń białą. Naprawdę damage, jaki wyciskamy, y, na przykład y, jednym uderzeniem możemy dwieście pięćset tysięcy, piętnaście procent z tego trafia do naszego, y, do naszych H P. I dalej ostatnim już tutaj mamy y, wskaźnik trafień krytycznych narzędzi o siedemnaście procent. Tak się prezentuje nasz buildzik, a ja y, włączę misję i widzimy się w grze. Witam was już na mapie, y, na teście Furii Króla Burzy. Zaczniemy sobie od testu zasięgu naszego doskoku. Dobra, stoimy na kratce, cyk, gdzie doskakujemy? Trzecia kratka, jeśli stoimy na końcu, czyli trzy kratki zasięgu. Dobra, jeśli będziemy stać na wysokości dwóch, dobra, stoimy sobie, stałem tak, tak, będziemy stać na wysokości dwóch, to automatycznie lecimy o jedną kratkę dalej, czyli, sorry, osiem dwójką widzę.
Dodaj Blue Glut, żeby przygotować się do startu.
Czyli jedna kratka wyżej to jeden, jedna kratka zasięgu dalej. Dobra. Y, jeśli to już mamy ze sobą, przejdźmy do obozu. Dobra, znalazłem tutaj już obozik, duży obóz i spróbujemy sobie, nie wiadomo czy się uda, ale spróbujemy sobie naszym buildzikiem i pięścią go rozwalić. Dobra, podbijamy. Dobra, widzicie jak tu pięknie idzie. Dobra, tu się najpierw szybkie obudowanko. Cyk, cyk, cyk. No naprawdę ładnie to idzie. Dobra, szybkie dostajemy szybkie leczonko od razu. Mamy już rockowy riff, teraz nawalamy cały czas, jedziemy. Mamy rockowy riff, to tak naprawdę musimy nawalać cały czas. Dobra, ładujemy sobie nasze meteoryty. Cyk, cyk, cyk. Uderzonko. Zabijamy. No i pierwsza fala za nami. Jeszcze czachomiotka. Cyk. I pięknie, doskoczone. Przypominam, że jest to duży obóz. O nie, jeszcze jedna czachomiotka. Cyk. Skakujemy cię. Pyk, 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 pyk. I cię nie ma. I proszę bardzo, bez dednięcia duży obozik na buildzie i niszczycielu zrobiony. Naprawdę fajnie to działa. Może znajdę jeszcze jeden. Zobaczymy. Dobra, znalazłem drugi duży obozik. Też sobie go spróbujemy rozwalić. Tutaj dwóch randomów przyszło. Moc mi spadła sto, z premią do stu dwudziestu ośmiu, ale myślę, że to nie będzie żadnych problemów pod tym buildem i pod tą pięścią. Dobra, respią nam się pustaki. Dobra, dobra, dobra. Palimy i łubu dubu.
Szybko, dobra, cyk, rockowy riff aktywowany. Bum, bum, bum. Dobra, walimy mega, doskokujemy. Meteoryty, pięknie, proszę państwa. I zabijamy sobie wszystko. Co jeszcze żyje? Dobra. Co jeszcze żyje, to szybko dobijamy. Tutaj spadły. Jeszcze chyba ta czachomiatka stała. Hmm, jeszcze coś zostało. Jest taki na dole, to też chyba do tego obozu są. Ja nie chcę zrespić. A nie, dobra. Fajny, łatwy obozik zrobiony. Sami widzicie, jak to fajnie działa. Zbijamy sobie kilka pustaków uderzeniami, nabijamy... O, już zostałem sam na misji. Nabijamy meteoryty. Yy, I jak już nam się taki rockowy riff odpali, mamy wymiatanie na całego. I już możemy po prostu lecieć normalnie cały czas, tylko walić i zabijamy wszystko na hita. Dobra, teraz postaram się poszukać jakiegoś gruchotacza lub innych mgielnych. Dobra, udało mi się znaleźć tutaj oczko. Tutaj, żeby zrespił się nasz mgielny. O, kradziej się zrespił. Dobra, najpierw go ogłuszamy. I mocnym uderzeniem walimy mu ponad czterysta tysięcy. No, tak to się prezentuje, no ten damage jest po prostu ogromny. Dobra, znalazłem jeszcze mały obozik, a za nim jest laser. To od razu przetestujemy, cyk, cyk, małe. Teraz się nam rockowy riff odpali. Uderzenie burzą, pyk, proszę bardzo. Rockowy riff, lecimy. Cyk, cyk, cyk. Palimy, dobra. Teraz podbijamy do lasera. O. No i niestety się nie udało. Dostaliśmy. No czasami, jeśli mamy ten rockowy riff i, i jeśli dostajemy ten rockowy riff za późno, no to nie jesteśmy w stanie się, nawet ja nie zdążyłem zareagować, żeby się uleczyć. Nie fajnie. Dobra. Teraz sobie podejdziemy do tego oboziku. Jeszcze tutaj małą grupkę znalazłem. Bum. Naprawdę jeszcze ten doskok jest naprawdę fajnie to działa. O właśnie, rockowy riff. Teraz możemy już tak szybko. Mamy wskaźnik trafień krytycznych na fulla. Meteoryty oczywiście, naprawdę. Yy, polecam sobie zrobić ten build właśnie pod tank peny i wymiatanie na całego pod rockowy riff, no bo ten rockowy riff naprawdę działa, no powiedzmy sobie, yy, świetnie działa ten rockowy riff. Polecam. Dobra, tam jest ten obozik.
Dobra, dobijemy sobie najpierw dzielnego. Proszę bardzo, cyk, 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 cyk. I nie ma lasera, no tutaj niestety nie siadły za bardzo kryty i to tak nie, nie za fajnie wyglądało. Dobra, uaktywnił nam się obozik. Trzonko. Tutaj największym problemem są te czachomiotki, ale fajnie, że mamy ten doskok, bo nam to o wiele ułatwia. Dobra, wy, wymachamy. Staramy się jak najbardziej ładować te meteoryty. Jak już. No taki jest największy problem moim zdaniem tego całego buildu i tej broni. Przy zamachu zamach jest naprawdę wolny i pustaki mogą sobie podejść i właśnie jak zaprezentowałem, cała grupka może nas osaczyć i jednym uderzeniem zabić. Myślę, że zrobiliśmy sobie już wszystko, co mieliśmy, rozwaliliśmy dwa oboziki, pokazałem wam zasięg, jak to prezentuje się na mgielnych. Niestety nie znalazłem na mapie ani jednego gruchotacza, naprawdę uwierzcie mi, szukałem. Polecam sobie wypróbować ten build, a teraz czołem, cześć i pa pa!
Bring me Thanos!